Z tej strony Davo kolejowy i...
Mleko wypasione.
No i smokendu.
Siemano, z tej strony mleko wypasione i Davo kolejowy.
I smokendu.
Trzy stonki, trzy stonki jadą podwójne.
Przestań! Dobra. No weźcie się.
Trzy stonki jadą. Podłączone do siebie. Mam chrypę, przepraszam za głos. Żarty, rarytas. Cztery! Miły maszynista! I kolejne, i kolejne, i kolejne. Patrzcie, jak w ogóle.
Cztery stonki to chyba jakiś
Subskrybujcie, lajkujcie, Davo kolejowy jedzie. Zresztą jeszcze nie kończę, bo jedzie Gryfin.
Jest Griffin!
Subskrybujcie, lajkujcie. Mleko wypasione i Davo kolejowy.
Griffin!
Gryfin jedzie.
Skończyłeś.
Nagrywam kolejne. Bo nagrywam kolejne. <laughs>
Ja nagrywam z jednym.
Dobra. Nie no, jak Siemano, z tej strony mleko wypasione i Davo kolejowy i smok endu.
E U sto sześćdziesiąt zero sześćdziesiąt sześć. Miły maszynista. Gałczyński.